13 lipca pełnomocnik rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą zainaugurował piłkarskie Mistrzostwa Świata Drużyn Polonijnych w Lesznie. Minister przypomniał, że turniej odbywał się w czasie trwającej na Ukrainie wojny. Musimy zatem pamiętać o tym, że bliscy nas są ludzie, którzy padli ofiarą brutalnej agresji.
To wielkie święto futbolu polonijnego, to wielkie święto sportu polonijnego. Pamiętajmy, że tutaj na turnieju w Lesznie, pierwszym tego typu turnieju Mistrzostw Świata Drużyn Polonijnych, mamy drużyny z różnych kontynentów, z różnych krajów i mają one możliwość rywalizacji sportowej, weryfikacji umiejętności piłkarskich, ale oczywiście najważniejsze jest to, że mają możliwość przyjazdu do Polski, poznania ojczyzny, często ojczyzny rodziców czy dziadków i poznania siebie nawzajem, wymiany doświadczeń, zaprzyjaźnienia się, wymiany kontaktów. Myślę, że ten turniej będzie jeszcze wiele lat owocował.
W ceremonii otwarcia uczestniczyli także prezydent Leszna Łukasz Borowiak, dyrektor TVP Polonia Magdalena Tadeusiak Mikołajczak i prezes klubu piłkarskiego Polonia Leszno 1912 Piotr Organista.
Panie Piotrze, jakie wrażenia? To już drugi raz. W zeszłym roku mieliśmy Euro, w tym roku mamy Mundial. Jak pan to odbiera?
No, jestem bardzo zadowolony z tego turnieju. Myślę, że frekwencja, jeżeli chodzi o drużyny spoza Polski, przyjechały i pokazały naprawdę bardzo dobry futbol. Jak do tej pory wszystko nam dopisuje. Pogoda troszeczkę może dzisiaj wietrznie, ale myślę, że na sam finał będzie super.
A jak odbiera to miejscowa, tutaj lokalni miejscowi ludzie, którzy w zeszłym roku oglądali Euro, w tym roku oglądają Mundial? Co mówili po zeszłorocznym Euro?
Tak, no po zeszłym roku mieliśmy Euro. Odzew był bardzo pozytywny, jak ze strony samych władz miasta, jak i sam pan minister Dziedziczak mówił, że impreza mu się bardzo podobała. Sami mieszkańcy też bardzo byli zadowoleni. Dzisiaj tak samo jak w zeszłym roku przy finałach mamy piknik polonijny, więc mamy moc atrakcji dla wszystkich naszych mieszkańców, którzy dzisiaj są tutaj razem z nami.
Poza piknikiem jest tak samo zbiórka. Proszę powiedzieć parę słów o zbiórce.
Tak, przy okazji w tym roku wspomagamy Zuzię, która walczy z SMA. Jest to, no, jak każdy wie, bardzo ciężka choroba. Zuzi brakuje tylko 1 milion, żeby zebrać najdroższy lek na świecie i myślę, że dzisiaj go zbierzemy.
Czego bardzo serdecznie życzę i wierzę w to, że będziemy widzieć się za rok.
Tak, oczywiście mam też taką nadzieję.
W trwających do 16 lipca rozgrywkach wzięły udział drużyny PSC Schiedam, FC Polonia Berlin, Polonia Wiesbaden, Białe Orły, FC Schadewijk, Olimpia Toronto. Gospodarzy reprezentował klub piłkarski Polonia Leszno. Organizowane po raz pierwszy zawody to uświetnienie jubileuszu 110. rocznicy założenia tego klubu.
Znajdujemy się w Lesznie, a ze mną trener FC Polonii Wiesbaden. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry Państwu.
Panie Arturze, te kilka dni spędzonych w Lesznie, jak pan je ocenia?
Bardzo pozytywnie, zebraliśmy bardzo dużo doświadczeń. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyjazdu. Jedną negatywną stroną tego turnieju, jaki w tej chwili jest, to jest zbyt częste mecze, dwa razy nawet w ciągu dnia. Młodzi chłopcy, którzy przyjechali tutaj po raz pierwszy, no jest za dużo kontuzji po prostu z naszej strony.
Jak wygląda atmosfera? Czy poznaliście może nowych znajomych? Wymieniliście kontakty z jakimiś innymi drużynami?
Tak, jak najbardziej nawiązaliśmy wiele kontaktów, poznaliśmy grupy z innych krajów świata i po prostu wymieniliśmy doświadczenia między sobą.
Czy takie wydarzenia jest ważne, żeby się działy, żeby były kontynuowane?
Oczywiście jak najczęściej, żeby takie imprezy były organizowane. Jesteśmy wtedy młodą drużyną, która integruje się tak samo, pierwszy raz wyjeżdża na takie zgrupowanie Mistrzostw Świata, więc dla nas to jest jakieś nowe doświadczenie.
Jasne. Czy w przyszłym roku przyjedziecie też, jak będzie organizowane?
Oczywiście już z innym doświadczeniem i na pewno będzie inaczej to wyglądało z naszej strony. Także młodzież, którą w tej chwili mamy w drużynie, bardzo jest zmobilizowana. No niestety pierwszy wyjazd nie wyszło tak jak wyszło, ale jesteśmy zadowoleni bardzo z tego wyjazdu.
A ze mną pan Lucjan Konopka, FC Polonia Berlin i oczywiście ich wspaniały trener. Panie Lucjanie, jak w ogóle odbyły się te wydarzenia? Jak atmosfera była na tych wydarzeniach?
Atmosfera wspaniała, tak jak w zeszłym roku. Wynik sportowy taki sam jak w zeszłym roku, <laughs> więc wszystko zostało na wspaniałym poziomie. Cieszymy się, że tu jesteśmy. Cieszymy się, że możemy grać i integrować się z innymi drużynami.
Właśnie w tym roku było też parę innych drużyn, także spotkaliście się, rozmawialiście, nowe przyjaźnie, kontakty.
Spotkaliśmy się z drużynami, z którymi spotkaliśmy się w zeszłym roku, ale też właśnie drużyna z Toronto, z którymi się też dobrze zakumplowaliśmy. Byliśmy z nimi razem w hotelu, więc mieliśmy stały kontakt codziennie, rano, wieczorem. Bardzo pozytywna drużyna.
W tym roku pan powiedział, nic się nie zmieniło, było to same miejsce co w zeszłym roku. Także co planujecie zmienić, żeby w przyszłym roku być dalej?
Na pewno wyczyścić głowę, na pewno podejść do wszystkich wydarzeń sportowych z chłodną głową, z większą konsekwencją. No i brakowało nam trochę szczęścia. No, szczęście też sprzyja lepszym. Widocznie w tym roku byliśmy trochę gorsi niż pozostałe drużyny.
W zeszłym roku Mistrzostwa Europy, w tym roku Mistrzostwa Świata. Co można zrobić, żeby to wydarzenie było jeszcze lepsze? 2 lata już można troszeczkę podsumować te wydarzenia.
Jak na Mistrzostwa Świata przydałaby się na pewno jeszcze jedna drużyna spoza Europy. Było to by pewnie bardziej takie nawiązanie do tych Mistrzostw Świata, ale i tak mamy wielki szacunek dla drużyny z Toronto, że zebrali się i przyjechali tutaj. Są w finale, więc na pewno swój cel sportowy osiągną lub osiągnęli już teraz, nie pytałem. Myślę, że to tyle.
Czy w przyszłym roku planujecie też tu przyjechać?
Jeżeli zostaniemy zaproszeni, to jak najbardziej.
Czego można wam życzyć?
Sukcesów, konsekwencji i dalszej integracji.
Tego też życzę. Wszystkiego dobrego i spokojnego powrotu do domu. A za mną trener Białych Orłów Piotr. Piotrze, powiedz mi, jak wypadł cały Mundial dla was?
My zajęliśmy właśnie dzisiaj trzecie miejsce. Kończymy ten mundial z brązowymi medalami. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Powiedz, co było najtrudniejsze na tym mundialu?
Najtrudniejsze, no wiadomo, każda drużyna chciała zdobyć to pierwsze miejsce i ta rywalizacja na bardzo wysokim poziomie. Żadna drużyna nie odstawiła nogi, walczyła o każdy centymetr boiska. No wiadomo, no, dzisiaj za chwilę mecz jest o pierwsze miejsce. Toronto gra z Schadewijkiem, z drużyną z Holandii. Zobaczymy, myślę, że też będzie mecz na bardzo wysokim poziomie.
A jak organizacja, atmosfera całego mundialu?
Organizacja naprawdę na bardzo wysokim poziomie, wydaje mi się. Byliśmy tutaj rok temu. W tym roku ta organizacja jeszcze weszła na wyższy, wyższy poziom. Także mam nadzieję, że za rok znowu tu się spotkamy.
Panie, czego można wam życzyć?
Czego można nam życzyć? Wracamy do Holandii, do siebie, do prac, do domów, do rodzin. Czego można nam życzyć? Przede wszystkim zdrowia i za chwilę zaczynamy w Holandii swoją ligę i tam po prostu jak najwyższych miejsc.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Mistrzostwa były doskonałą okazją do integracji środowiska polonijnego połączonej z rywalizacją sportową w duchu fair play. W ramach turnieju ważnym symbolem solidarności z Polakami na Ukrainie był mecz Pogoni Lwów z Polonią Piła. Ze względu na wojnę wywołaną przez Rosję w meczu mogli wziąć udział jedynie młodsi zawodnicy z rocznika 2008-2009.
Dzisiaj w Lesznie nie tylko rozgrywki piłkarskie, ale mam tak samo ze sobą panią Lidię, która jest mamą Zuzi, która potrzebuje mojego, waszego, naszego wspólnego wsparcia. Pani Lidio, parę słów o Zuzi. Na co Zuzia zachorowała?
Zuzia zachorowała na SMA, rdzeniowy zanik mięśni. Zuzka ma skończone 2 lata. No czas leci i nas cały czas goni. Zuzia waży obecnie 9700. Lek jest podawany do 13,5 kg. Wart jest ponad 10 milionów złotych.
Ile udało wam się już zebrać?
Ponad 8 milionów mamy już zebrane, ale brakuje 1 700 000.
Rozumiem. Proszę mi powiedzieć, jakby ktoś chciał wesprzeć panią, jak może, gdzie może zareagować, jak pani pokazała tą skrzynkę i powiedziała nam dwa słowa.
Można wejść na Fundację Się Pomaga, wpisać www.siepomaga./Zuzia.
I jeżeli te pieniądze się zbiorą, co wtedy się stanie?
Zuza otrzyma najdroższy lek świata. I na to liczymy, że niedługo spełni się ten cud i Zuzka będzie mogła jechać do szpitala i otrzymać ten lek.
I pod tym filmem, proszę Państwa, na dole jest informacja dokładnie, gdzie możecie Państwo wejść, kliknąć i wesprzeć tą młodą dziewczynkę, która całe życie jeszcze przed nią. Dziękuję bardzo.
Kluby rozegrały łącznie 20 meczów. Pierwszym polonijnym mistrzem świata została drużyna z Kanady Olimpia Toronto. W zawodach wzięło udział 8 drużyn, które zajęły następujące miejsca. Pierwsze miejsce Olimpia Toronto z Kanady, drugie FC Schadewijk z Niderlandów, trzecie Białe Orły z Tilburga z Niderlandów, czwarte PNS Schiedam z Niderlandów, piąte Polonia Leszno Old Boys, szóste Polonia Berlin z Niemiec, siódme FC Wiedeń z Austrii, ósme Polonia Wiesbaden z Niemiec.